Delfin is back, jak możecie przeczytać na marce Buerstner. Nowe hasło reklamowe nowej linii, która tak naprawdę do gamy modelowej powraca. Tuż obok mnie stoi przykładowy model Delfin T 660, który notabene, zobaczcie, jest bardzo, bardzo ładnym kamperem, bo jest to oczywiście standardowa biała konstrukcja, ale ma bardzo dużo takich wstawek w kształcie, w kolorze, przepraszam, pomarańczy, nieco kawy z mlekiem. Tutaj te delikatne przetłoczenia właśnie w kształcie delfina. Uważam, że jest to bardzo ładnie wyglądający pojazd. A swoją drogą Delfin T660 to tylko z pozoru bardzo standardowa półintegra, oferująca 4 miejsca do spania i DMC na poziomie 3,5 tony. Ten samochód jest zbudowany na bazie Citroena Jumpera. Może być to jednostka dwulitrowa, może być to również jednostka 2.2. Niestety, jak wiemy, przepisy się zmieniają, także w naszym kraju będzie dostępna jednostka 2.2 i pewnie ta cena startowa, która w tym przypadku, tak, samochód jak wyposażony, zaczyna się od poziomu 61 tysięcy euro. Na pewno u nas będzie to o wiele, wiele więcej. Samochód, jak tutaj mogę przeczytać w informacjach dostępnych na ekranie, ma 698 cm długości, 232 szerokości i aż 292 cm wysokości. Faktycznie jest to kamper dość wysoki, ale rzućmy okiem na to, jak wygląda w środku, bo tam wrócono do starych układów, które moim zdaniem są bardzo, bardzo ciekawe. Jesteśmy w środku i to, co widzieliśmy na zewnątrz, czyli te wersje kolorystyczne, są dokładnie tak samo odwzorowane również w środku. Mamy jasne wnętrze w połączeniu z takimi ciemnymi, pomarańczowymi przetłoczeniami. Oczywiście wszędzie jest widoczny motyw delfina, standardowo dla tego modelu, ale zauważcie, że tutaj w porównaniu do innych półintegry tu jest bardzo dużo przestrzeni, możemy bez problemu się poruszać. Tutaj dwie osoby miną się bez najmniejszego problemu. Przestrzeń robocza w kuchni jest również bardzo duża, a wszystko dlatego, że mamy tutaj łóżko francuskie. Tak naprawdę nie mam pojęcia, dlaczego producenci rezygnują z tego rozwiązania. Po pierwsze, zmieszczą się tutaj bez problemu dwie osoby dorosłe. Po drugie, tutaj z boku mamy bardzo przestrzenną, dużą łazienkę z toaletą, w której też wymyje się osoba dorosła, nie ma z tym najmniejszego problemu. Jednocześnie tutaj zachowujemy bardzo dużą przestrzeń. Czego chcieć więcej tak naprawdę? Jest to oczywiście kamper skierowany dla par, czyli dla typowego klienta niemieckiego. U nas jest to niestety jeszcze nisza, ale dlaczego by nie? Jeżeli szukacie kampera ciekawego, nietypowego, przestronnego, ten Buerstner Delfin jest jak najbardziej dla Was.